Powiedzieć, że film narodził się z mojego życia. Było wiele rzeczy powiązanych z takimi fantazjami. Co się dzieje, jeżeli ktoś znajdzie coś zupełnie niezwiązanego z nim, na przykład sim kartę od innego telefonu i powstaje zupełnie nowe życie, które przeżywa za kogoś innego, bo dostaje smsy, ktoś do niego telefonuje. Czyli to jest by jakby, jakby pomysł na ten gatunek. あっ Historia kryminalna nie jest tutaj podstawą. Jest tu takie zawiązanie historii, ale jest to jakby punkt zaczepienia dla widza i mogę, że nawet odsuwać od tego, co można było zrobić, tak naprawdę. Portret milicji, rzeczywiście, to ja uważam, że to było swego rodzaju poszukiwanie takiej osoby, takiego bohatera, który jest bohaterem naszych czasów. всех своих героев. Lubię wszystkich swoich bohaterów. Wszystko, co kręcę, do żadnego z nich nie mam chłodnego stosunku, albo nienawiści, albo sadyzmu. Zawsze sympatyzuję ze swoimi bohaterami. Nawet jeżeli są jakieś dziwne rzeczy, robią nawet kryminalne, albo nieetyczne. Ja myślę, że jest to charakterystyczne dla wszystkich reżyserów. Jakiego drania łotra nie ma w kadrze, to zawsze ich postępowanie można ocenić. Ceniać różnie, uważam, że reżyser zawsze kocha swojego bohatera.